Proszę Państwa, jestem no, zaszczycony, że w dniu dzisiejszym będziemy mieli okazję wysłuchać szeregu wystąpień znakomitych przedstawicieli różnych dyscyplin naukowych na temat niezwykle istotny, na temat, taki temat, którego wiele uczelni, czy, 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 czy na wielu uczelniach się nie podejmuje, mianowicie zjawisku eutanazji. Co rusz w ostatnim czasie przez media przychodzą różnego rodzaju dyskusje czy informacje na temat właśnie tego, czym jest eutanazja, jak ją postrzegać, czy jest to zjawisko etyczne, czy nieetyczne, czy jest to zjawisko wpisujące się w ramy prawne, w tym na przykład prawa międzynarodowego. I tego rodzaju refleksje, tego rodzaju dyskusje, bardzo często opierające się bardziej na emocjach niż na jakiejś rzeczowej argumentacji, powstają w sytuacjach takich jak chociażby sprawa małego Alfiego Evansa. Kilka lat temu głośna sprawa chłopca, którego rodzice chcieli ratować. Szereg osób, szereg przedstawiciele środowiska medycznego również deklarowali chęć pomocy. Natomiast spotykało się to z odmową ze strony przedstawicieli, przedstawicieli władz, jeśli dobrze pamiętam, brytyjskich. Co rusz tego typu przypadki powracają i co rusz pewna debata na temat zjawiska eutanazji pojawia się w dyskursie. Przy czym, tak jak wspomniałem, jest ona oparta na emocjach. Ja nie wątpię w to, że w dniu dzisiejszym będziemy mieli okazję wysłuchać szeregu referatów, które przedstawią, czy też omówią, czy też pewnie dotkną pewnych aspektów tego zjawiska z perspektywy różnych dyscyplin naukowych. Mamy tutaj w dniu dzisiejszym przedstawicieli szeregu różnych instytucji, szeregu różnych uczelni. Mamy przedstawiciela Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, przedstawiciela Rzecznika Praw Obywatelskich, mamy również przedstawicieli uczelni Collegium Intermarium, prawników, filozofów, etyków, przedstawicieli nauk medycznych. Jest mi niezmiernie miło, że Państwo przyjęliście nasze zaproszenie do wystąpienia w dniu dzisiejszym i bardzo serdecznie Państwu raz jeszcze dziękuję i życzę udanych i owocnych obrad. Bardzo serdecznie dziękuję.